A jednak odepchnąłeś i wzgardziłeś, odrzuciłeś swojego pomazańca. Obaliłeś przymierze ze swym sługą, dopuściłeś do zbezczeszczenia na ziemi jego świętości. Zburzyłeś wszystkie jego mury obronne, z jego warowni zrobiłeś straszydła. Grabieży u niego dokonują wszyscy przechodnie, stał się przedmiotem obelżywych szyderstw dla swoich sąsiadów. Wywyższyłeś prawicę jego wrogów, radością napełniłeś jego nieprzyjaciół. Wycofałeś pomoc dla jego miecza i nie dałeś mu wsparcia w czasie bitwy. Wygasiłeś jego świetność, jego tron zrzuciłeś na ziemię. Skróciłeś dni wyznaczonego mu czasu i dopuściłeś do jego pohańbienia. Jak długo jeszcze, o Panie, będziesz się od nas odwracał? Jak długo Twój gniew palił będzie jak ogień? Pamiętaj o tym, jakie jest to moje istnienie. Czy na próżno stworzyłeś wszystkich ludzi? Czy jest taki człowiek, który żyć będzie zawsze i nie zazna śmierci? Który potrafiłby ocalić swe życie przed ramieniem otchłani? Gdzie jest, o Panie, to Twoje dawne miłosierdzie, które w swojej troskliwości pod przysięgą obiecałeś Dawidowi? Zwróć, Panie, swą uwagę na znieważenie sług Twoich, które boleśnie przeżywam w mych trzewiach ze strony wielu ludów. Dopuszczają się go Twoi, Panie, wrogowie. Odpłacają nim Twojemu pomazańcowi. Na wieki niech Pan będzie błogosławiony. Niech tak się stanie. Niech się stanie.